Cześć, to przepiękna Ewangelia, można ją ciągle na nowo odkrywać. Nie należy powiedzieć, ach, tą Ewangelię już znam, więc niczym mnie nie zaskoczy. A dziś mnie zaskoczyła. Właśnie jednym słowem, słuchaj, tak jak to słuchaj Izraelu. Słuchaj, słuchaj, bo Jezus mówi tak. Uważajcie zatem, jak słuchacie. I to zdanie się znajduje prawie na końcu tej perykopy, którą dzisiaj analizujemy. I on jest jakby w centrum prawie tego opowiadania. Jakby wyznacza jego kierunek rozumienia. I dla mnie też tak było. Bo gdy chcemy słuchać, gdy naprawdę chcemy słuchać, jesteśmy otwarci. Otwarcie oznacza, że naprawdę chcemy poznać, że naprawdę chcemy zrozumieć. Jak inaczej nawet mamy epokę Enlightenment, oświecenie, czyli po angielsku Enlightenment, po polsku oświecenie, kiedy właśnie się łączy z tym właśnie lumino, albo okres właśnie oświecenia jest związany ze słowem właśnie lumino, czyli oświetlamy coś, włączamy światło, chcemy zrozumieć to nasze skoncentrowanie się, to nasza otwartość, to nasze bycie nastawionym na zrozumienie, na słuchanie. I takim światłem nie tylko oświetlamy sobie zrozumienie, ale także światło, które wypływa z nasze oczy, przez nasze oczy, bo chcemy, nie wiem, czy widzieliście ludzi, którzy mają właśnie, czasami widzę ludzi, którzy mają takie naprawdę rozświetlane oczy. I też człowieka ciągnie, żeby być w ich towarzystwie, bo widzą w nich radość, widzą w nich coś pięknego, chcą przy nich być. I właśnie tym światłem z nas płynącym pozwalamy innym, jakby sygnalizujemy innym, tak, jestem otwarty na ciebie, co masz mi do powiedzenia? Jestem otwarty na zrozumienie, z czym do mnie przychodzisz. Przyjdź do mnie, jestem na ciebie otwarty, otwarty. Właśnie. I inni mogą wtedy przyjść i powiedzieć o tym, co rozumieją. I wtedy nie spławiamy ich takim słowem, ach nie, właściwie to wiem, co ma do powiedzenia, ja to rozumiem, ja już zanim ty powiesz, to ja już wszystko wiem i nie masz nawet potrzeby. A ty chcesz, coś inny chce coś powiedzieć od siebie. Nie, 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 ja już wszystko wiem o tobie. A najlepiej to już w ogóle o wszystkich ludziach wszystko wiem, o świecie jak działa. Nic mnie nie zaskoczy, ja swoje już wiem, ja swoje przeżyłem, wszystko się już u mnie ustabilizowało, już nie mam potrzeby rozumienia, otwierania się, pojmowania. I właśnie o takiej postawie mówi Jezus w ostatnim zdaniu, że ci, co myślą, że już wszystko posiedli, że wszystko mają, to oni stracą, bo nie mamy tego, nie możemy zatrzymać. Możemy to, co nas przeżyje, to, co w nas jest mocne, to, co w nas właśnie jest tym źródłem poznania, jest nasza ciągła otwartość, taki przepływ światła i pamięć o tym, że to światło pochodzi od Boga i my tylko to światło pozwolimy się na nie otworzyć, przepływać przez nas, żebyśmy lepiej rozumieli świat, żebyśmy lepiej rozumieli innych ludzi. Ale to światło należy do Boga. My sami coś posiadamy innego. Jesteśmy w Nim. Takie jest moje rozumienie tej Ewangelii. Podziel się swoim. Cześć.